piętnastego marca Bogatynię odwiedził poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Dawid Jackiewicz. W sali tanecznej Bogatyńskiego Ośrodka Kultury odbyło się spotkanie z mieszkańcami. Wcześniej poseł złożył życzenia paniom z Rady Osiedlowej numer cztery, które świętowały Dzień Kobiet. Tematyką sobotniego spotkania była przyszłość miasta i gminy Bogatynia. Szczególną uwagę poświęcono bezpieczeństwu energetycznemu w naszym kraju, także w kontekście budowy bloku jedenastego.
Byłoby nieuczciwe, gdybym powiedział, że ja sam jakiś problem rozwiążę, bo jestem tylko jednym z wielu. Jestem jednym z ekipy, z dużej drużyny, która ma zamiar realizować program stawiający na prymat polskiej gospodarki i polskich interesów ponad interesami niemieckich elektrowni, francuskich elektrowni atomowych, rosyjskiego gazu i tak dalej, i tak dalej. W programie Prawa i Sprawiedliwości jest bardzo wyraźnie zapisane, odsyłam i zachęcam do lektury, że ta energetyka, właśnie tak jak Polska Grupa Energetyczna i jej oddziały, kopalnie i elektrownie, będą się rozwijały w oparciu o węgiel kamienny, czyli będą budowane kolejne nowe bloki i są na to pieniądze.
W trakcie blisko dwugodzinnego spotkania rozmawiano o inwestycjach realizowanych na naszym terenie, służbie zdrowia, a także poruszano tematy dotyczące obecnej sytuacji w Polsce. Podczas spotkania mieszkańcy chętnie dzielili się z posłem swoimi spostrzeżeniami oraz zadawali pytania. Przed spotkaniem poprosiliśmy naszego gościa o rozmowę. Panie pośle, pierwsza wizyta w Bogatyni? Proszę powiedzieć, jak się podoba.
Nie pierwsza, miałem już okazję być kilkukrotnie, ale pierwsza tak solidna, to znaczy udało mi się dzięki panu burmistrzowi zobaczyć wszystkie te działania, które po powodzi musiał podejmować. No i to jest imponujące, rzeczywiście. Ogrom pracy, ogrom wysiłku i efekty bardzo, bardzo dobre. No i druga sprawa, dzięki temu tej wizycie dowiaduję się o takich szczegółach dotyczących i elektrowni, i kopalni. No, rzecz ważna nie tylko dla samej, samego powiatu, ale dla całego regionu, właściwie dla całej Polski.
Mhm, czyli ten cel, cel pana wizyty tutaj dzisiaj to, to taka wizyta związana z zapoznaniem sytuacji popowodziowej, czy jeszcze jakiś ważniejszy temat?
Szerzej, dlatego że, dlatego że sprawy popowodziowe, o nich było dosyć głośno i w mediach, i dzięki jakiejś tam znajomości z panem burmistrzem miałem okazję dowiadywać się o potrzebach. Zresztą organizowaliśmy pomoc we Wrocławiu i zbiórkę darów. To gdzieś tam, mam nadzieję, troszeczkę ulżyło i pomogło mieszkańcom miasta. Natomiast zbliżają się wybory do Parlamentu Europejskiego. Ja do tej pory nie miałem sposobności poznawać okręgu jeleniogórsko-legnickiego, bo, bo przecież wywodzę się z Wrocławia. Teraz, kandydując w tych wyborach do Parlamentu Europejskiego, uznałem, że bardzo ważne będzie, aby oprócz wiedzy ogólnopolskiej, oprócz mojej specjalizacji, warto byłoby też zdiagnozować takie nasze lokalne, absolutnie lokalne sprawy, które trzeba będzie realizować, będąc w Parlamencie Europejskim. Trzeba będzie ich po prostu szukać ich rozwiązania.
Mhm. No właśnie, dlaczego zdecydował się pan kandydować do Europarlamentu?
To jest trochę wyraz takiego poirytowania i zdenerwowania na dotychczasowe nasze, naszą reprezentację w Parlamencie Europejskim. Ja mam takie wrażenie, że jest to miejsce, w którym można bardzo dużo ugrać, wygrać dla naszego kraju, ale te okazje nie są wykorzystywane. Kiedy patrzę na parlamentarzystów, którzy nie potrafią skutecznie walczyć o to, na przykład, żeby pakiet klimatyczny, żeby jego restrykcyjne zapisy nie dotyczyły naszej gospodarki, zwłaszcza właśnie naszych elektrowni i kopalni, kiedy nie ma głośnego, stanowczego nie ze strony polskich deputowanych, to po prostu jestem tym wszystkim poirytowany. Uważam, że tam potrzeba takich przedstawicieli naszego kraju, którzy będą skutecznie walczyli o to, abyśmy nie byli dyskryminowani. Bo ja chcę to bardzo wyraźnie powiedzieć. Polska jest w Parlamencie Europejskim, jest w ogóle w całej Unii traktowana trochę po macoszemu, jest dyskryminowana. To jest słabość naszych polityków, zwłaszcza tych, którzy, którzy są w Parlamencie Europejskim z największej grupy, czyli z grupy E P P, z Platformy Obywatelskiej.
Mhm.
Panie pośle, a nasze władze robią wiele, by utrzymać szpital w Bogatyni. W ostatnim czasie oddana została do użytku nowo wyremontowana izba przyjęć, oddział chirurgiczny. Jak pan poseł ocenia te działania?
Bardzo pozytywnie, z prostego powodu. Prawo i Sprawiedliwość uważa i ma to wpisane w program, jest to zobowiązanie dla wszystkich naszych polityków, i samorządowych, i polityków centralnych, i każdego szczebla, że szpitale, służba zdrowia nie podlega prywatyzacji. To nie może być tak, że traktujemy służbę zdrowia jako interes. To nie może być tak, że szpital ma przynosić dochody. Szpital ma dbać, lekarze mają dbać o zdrowie pacjentów. Nawet gdyby trzeba było do tego interesu dokładać, jest to naszym zobowiązaniem, zobowiązaniem władz naszego kraju na szczeblu samorządowym i centralnym. Jeśli burmistrz znajduje w sobie tyle determinacji i siły, żeby wyprowadzić na prostą szpital, żeby go nie prywatyzować, chwała mu za to.
Mhm. Jeszcze wrócę do tych wyborów e, europarlamentarnych. E, Konkurencja na Dolnym Śląsku wydaje się duża, bo te nazwiska takie są dosyć chwytliwe, powiedziałabym, tak? Bogdan Zdrojewski, e, Robert Kwiatkowski.
Tak. Tak.
Jak ocenia pan swoje szanse?
To jest, to jest bardzo poważna konkurencja. Ja bardzo, za Państwa pośrednictwem, bardzo gorąco apeluję do wszystkich, którzy nas obejrzą, aby poszli na te wybory, aby wzięli w nich udział, bo rozstrzygać się będą sprawy dla naszego kraju niezwykle ważne. Jestem też bardzo zaniepokojony tym, jakich przedstawicieli wystawiają inne formacje polityczne. Uważam, że to jest nieprzyzwoite wobec naszych wyborców, że na tych listach znajdują się celebryci. Z całym szacunkiem dla aktorów, piosenkarek, sportowców, oni są wielkimi, wybitnymi postaciami w swoim zawodzie, w tym, czym się zajmują, w sporcie, w sztuce, ale nie będą potrafili, bo nie mają do tego przygotowania zawodowego, nie będą potrafili nas godnie albo skutecznie, o, skutecznie reprezentować w Parlamencie Europejskim. Trochę mnie to smuci, że ten zabieg, to jest trochę oszustwo, to jest trochę oszukiwanie naszych wyborców. Ten zabieg, że pokazują się jakieś sławne postacie życia show biznesu na naszych listach, że to Jakby nie jest krytykowane powszechnie przez autorytety, przez media. Trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie. Głosujcie, drodzy Państwo, na tych, którzy się polityką, sprawami społecznymi zajmują od zawsze, którzy mają w tym wiedzę, doświadczenie i dają gwarancję, jakąkolwiek gwarancję. Jeśli głosujecie na piosenkarza, aktora czy sportowca, miejcie świadomość, że on prawdopodobnie tego mandatu nie obejmie, a jeśli obejmie, będzie się czuł jak w obcym środowisku, nie będzie potrafił reprezentować naszych interesów.
Mhm. Dlaczego warto, dlaczego trzeba wziąć udział w eurowyborach? Co Kowalski z Bogatyni może zyskać dzięki temu, że weźmie udział w wyborach?
To, żeby nie mówić tak bardzo ogólnikami, powiem o konkrecie. Tym jednym z takich najbardziej poważnych konkretów jest wspomniany już wcześniej pakiet klimatyczny. Jeśli nie doprowadzimy do tego z całą stanowczością, żeby jego zapisy, zapisy tego pakietu klimatycznego zostały zmienione dla naszego kraju, to odczujemy to w postaci drastycznie zwiększających się kosztów energii elektrycznej. Czyli każdy z nas będzie płacił wyższy rachunek za energię elektryczną. Jeśli nie przeprowadzimy w Parlamencie Europejskim zdecydowanej kampanii na rzecz uniezależnienia się od na przykład rosyjskiego gazu, to może się zdarzyć taka sytuacja w Polsce, jak teraz na Ukrainie, czyli zakręcanie gazu i szantaż gospodarczy wywierany przez Rosję na Ukrainę. To są sprawy, które nam na co dzień wydają się odległe. Nie czujemy tego zagrożenia, bo jesteśmy, poświęcamy się naszym problemom codziennym. To jest oczywiste i naturalne. Ale przychodzi taki moment kryzysu, jaki jest dzisiaj na Ukrainie. Oby nie zdarzył się nigdy w naszym kraju. I wtedy dopiero uświadamiamy sobie, że przespaliśmy ten, ten czas, kiedy można się było uniezależnić, kiedy mogliśmy zadbać o nasze bezpieczeństwo. Od tego są europarlamentarzyści, od tego jestem ja. Mam nadzieję, że dzięki Państwu ten mandat obejmę, żeby w Parlamencie Europejskim działać na rzecz niezależności naszego kraju, żebyśmy sami o sobie mogli stanowić bez niczyjej presji i szantażu.
Mhm.
Panie pośle, ważna inwestycja dla naszego regionu, budowa bloku jedenastego. Jak pan skomentuje tą sprawę?
Niezwykle ważna, niezwykle ważna. Po pierwsze dlatego, że to są ogromne ilości miejsc pracy. Nie tylko w samej elektrowni, ale przecież dziesiątki miejsc kooperujących, dziesiątki usług kooperujących z tą elektrownią. To po pierwsze. Po drugie dlatego, że jesteś, ja jestem osobiście, ale też moja partia, jesteśmy jako Prawo i Sprawiedliwość zdeterminowani do tego, aby walczyć o prymat surowca energetycznego, jakim jest węgiel. Koniec z dyskryminacją tych wszystkich elektrowni, które są opalane węglem. Koniec z uleganiem presji Komisji Europejskiej, która chce, żebyśmy w Polsce ograniczali opalanie węglem. To jest najtańszy surowiec, mamy go pod dostatkiem, w oparciu o węgiel funkcjonuje większość elektrowni w Polsce. Budujmy nowe bloki, niech to będą mocne, dobre, nowoczesne bloki, niech dają tysiące miejsc pracy, a dzięki temu będziemy mieli niskie koszty energii. Nie tylko w gniazdku, ale całe, całe usługi, cała produkcja będzie dzięki temu tańsza.
Mhm.
Nie możemy ulegać tej presji, że oto tylko i wyłącznie elektrownia atomowa albo tylko i wyłącznie rosyjski gaz. To jest na naszą szkodę, na naszą niekorzyść. Dlatego blok jedenasty musi powstać i to jest, tego typu inwestycje są wpisane w program Prawa i Sprawiedliwości. My od tego nie odstąpimy. Nie odstąpimy.
Mhm. A co politycy w Warszawie mówią na temat bloku jed-, bloków elektrowni? Jakie są Nastroje, że bardziej tak, czy że bardziej nie?
Przepraszam, pytałem o to poprzedniego prezesa Polskiej Grupy Energetycznej, pana Kiliana. No, już nie jest prezesem tej grupy, ale jeszcze kilka miesięcy temu miałem okazję go o to pytać. Proszę sobie wyobrazić, że w planie inwestycyjnym Polskiej Grupy Energetycznej na lata dwa tysiące ósmy do dwa tysiące dwunastego było zapisanych trzydzieści dziewięć miliardów złotych na inwestycje. Zapytałem go, czemu nie są realizowane takie inwestycje jak elektrownia w Opolu, dlaczego tutaj w P G E nie jest, nie wszystkie inwestycje zapisane w planach są realizowane. Odpowiedział wówczas rzecz, znaczy słowa, które są dla mnie kompletnie niezrozumiałe. Powiedział wówczas, że lepiej wydać mniej niż więcej. Jeśli taka filozofia przy, przy, przyświeca rządzącym, jeśli prezesi najważniejszych polskich przedsiębiorstw i spółek mają taką filozofię działania, że lepiej wydać mniej niż więcej, to ja się z tym kompletnie nie zgadzam. Ale blok jedenasty, w ogóle przyszłość i rozwój Polskiej Grupy Energetycznej jest, jest w centrum naszej uwagi. Dlatego bardzo wiele uwagi poświęciliśmy w programie Prawa i Sprawiedliwości, żeby zapisać mocny rozwój tej grupy. To jest najważniejsza polska grupa energetyczna, jej spółki są dla nas najważniejsze, bo na nich ma się opierać polska energetyka. Będzie ten blok realizowany, jeśli tylko Prawo i Sprawiedliwość będzie miało na to wpływ. Mam nadzieję, że przyszły rok przyniesie takie zwycięstwo i wtedy wrócimy do normalnego traktowania polskiego sektora wydobywczego i polskiego sektora elektroenergetycznego.
Mhm, to jeszcze wrócę do eurowyborów. Takie oprócz e, pakietu klimatycznego, jakie inne ważne dziedziny, ważne tematy, e, które są do załatwienia właśnie tam, chciałby pan załatwić w Brukseli?
Dobrze, to jeśli pani by chciała jakieś konkretne zapytać, to odpowiem, a ja te, które mi przychodzą od razu do, do, do głowy. Rolnictwo. Musimy zadbać o to, żeby szanse rozwojowe polskiego rolnictwa były takie jak francuskiego czy niemieckiego. Nie może być takiej dysproporcji w dopłatach do, do hektara, jakie mamy w tej chwili. I na czym polega różnica pomiędzy polskim i niemieckim rolnikiem? Dlaczego nasz ma dostawać o kilkadziesiąt euro mniej niż niemiecki? My się na to po prostu nie zgadzamy. I uważam, że jeśli polityka Unii Europejskiej mówi, albo inaczej, jeśli ta polityka ma się opierać na zasadzie równości wszystkich, to ta dyskryminacja polskiego rolnictwa jest kompletnie nieuzasadniona i świadczy o naszej słabości. Tam w Europie trzeba takich polityków, którzy o to zadbają. Druga sprawa, dbałość o dobre imię naszego kraju. Ja jestem porażony tym, jak często w Unii Europejskiej, jak często w Niemczech, we Francji używa się sformułowań, które szkalują Polskę. Jak często mówi się o polskich obozach koncentracyjnych, jak często się mówi o polskim udziale w mordowaniu Żydów. To wszystko jest kłamliwe, to wszystko uderza w naszą pozycję, bo przecież nie tylko gospodarka, ale również to, jak jesteśmy postrzegani, ma dla nas znaczenie. W związku z powyższym trzeba zde- takiej zdecydowanej, zdeterminowanej postawy. Jeśli nas szkalują, jeśli nas obrażają, to polska dyplomacja musi stanąć na wysokości zadania i tak jak dyplomacja niemiecka, czy francuska, czy amerykańska musi dawać temu opór. Dobre imię naszego kraju jest niezwykle istotne. To też jest ważny element.
I jeszcze na koniec chciałam zapytać, kiedy pan odwiedzi po raz kolejny nasze miasto?
Dzisiaj mam otwarte spotkanie, na które zapraszam wszystkich mieszkańców. Mam nadzieję, że będę mógł porozmawiać o tych sprawach, które interesują najbardziej samych mieszkańców Bogatyni. Ale będę jeszcze na pewno w Bogatyni, dlatego że przed nami dwa miesiące przygotowań do wyborów. Chcę mieć najgłębszą możliwą wiedzę o tym, co dotyczy, jakie problemy palą ziemię zgorzelecką, powiat zgorzelecki, i dlatego ta wizyta musi się jeszcze przynajmniej raz powtórzyć.
O charakterze spotkania burmistrz Andrzej Grzmielewicz.
Było to spotkanie poświęcone bardzo wielu problemom z dziedziny gospodarki, z systemu własnościowego naszego kraju. W ogóle muszę przyznać, że, że też o wielu rzeczach dowiedziałem się, o których na co dzień nie, nie piszą gazety, nie mówi telewizja. Myślę, że spotkanie miało charakter nie tyle polityczny, ile bardziej było skoncentrowane w, w, w ogóle wokół problemów polskiej gospodarki. Także kilka ważnych słów padło na temat służby zdrowia, problemów społecznych. No i myślę, że tego rodzaju spotkania są istotne, a dzisiejsza frekwencja jakby potwierdza, że jest zapotrzebowanie na tego rodzaju informacje.